Światła gasną, a zamiast dźwięku silnika na pokładzie samolotu zapanowuje tajemnicza cisza. Samolot zaczyna gwałtowne schodzenie w kierunku wody, podczas gdy ludzie zaczynają krzyczeć ze strachu. Pilot podejmuje kilka prób, ale samolot pozostaje poza kontrolą. To jest sytuacja przytłaczająca, w której nikt nie chciałby się znaleźć, a być może samolot nie powinien był być w takim stanie. Niemniej jednak mały błąd lub niedoprecyzowanie może wywołać poważne problemy. Z tej sytuacji wyciągnęliśmy naukę. To opowieść o locie dwieście trzydzieści sześć linii lotniczej Air Transat. Ale dlaczego doszło do tego incydentu? Kto był odpowiedzialny za błąd i ile osób straciło życie? Teraz przeanalizujemy wszystkie te szczegóły. W nocy z dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku lot dwieście trzydzieści sześć kanadyjskiej linii lotniczej Air Transat z dwieście dziewięćdziesiąt trzy pasażerami i trzynastu członkami załogi na pokładzie przygotowywał się do podróży z międzynarodowego portu lotniczego Pearson w Toronto do Lizbony, Portugalii. Lot miał trwać około siedem godzin, używając samolotu Airbus A trzysta trzydzieści. Pasażerowie, podekscytowani wakacjami, nie mieli pojęcia, że wielki incydent był o krok. Airbus A trzysta trzydzieści, jedno z najbardziej zaawansowanych i wysoko zautomatyzowanych samolotów tamtego czasu, był w eksploatacji od siedmiu lat i uważano go za jeden z najbezpieczniejszych samolotów na świecie. Dowódca Robert Pizer, mający czterdzieści osiem lat i szesnaście tysięcy godzin doświadczenia lotniczego, dowodził załogą wraz z pierwszym oficerem Dirk Dgeriem, mającym dwadzieścia osiem lat i około pięć tysięcy godzin doświadczenia. Po zatankowaniu czterdzieści osiem ton paliwa i wejściu wszystkich na pokład, lot dwieście trzydzieści sześć wystartował około godziny dwadzieścia jeden. W pierwszych minutach samolot osiągnął wysokość czterdzieści dziewięć tysięcy stóp i się ustabilizował. Pierwsze cztery godziny minęły bez incydentów, ale zbliżając się do środka Oceanu Atlantyckiego, piloci otrzymali dziwne ostrzeżenie dotyczące silnika numer dwa. Ostrzeżenie wskazywało na wysokie ciśnienie oleju, niski poziom oleju i niską temperaturę oleju, co było nietypowym połączeniem. Nie znaleźli żadnych informacji w podręczniku obsługi, więc piloci skontaktowali się z Centrum Kontroli Konserwacji Air Transat w Mirabel w Kanadzie, nie uzyskując potrzebnej pomocy. Stres w kabinie wzrastał, gdy pasażerowie nieświadomi niebezpieczeństwa głęboko spali. Około pół godziny później piloci otrzymali nową wiadomość na ekranie, ostrzegającą przed nieprawidłowym rozkładem paliwa w zbiornikach obu skrzydeł samolotu. To wskazuje, że jest więcej paliwa w jednym skrzydle i mniej w drugim. Nierównowaga paliwa w samolocie jest dość rzadka, ale niekoniecznie groźna, ponieważ piloci mogą ją skorygować, otwierając zawór krzyżowego zasilania, pozwalając na przepływ nadmiaru paliwa z jednego skrzydła do zbiornika drugiego, wyrównując ilość paliwa w obu skrzydłach.
Jednak tylko ten minut po tej korekcie piloci otrzymują kolejne ostrzeżenie, że nie ma wystarczająco dużo paliwa, aby dotrzeć do Lizbony. Sytuacja staje się poważniejsza, ponieważ samolot znajduje się na środku Oceanu Atlantyckiego i nie ma warunków, aby dotrzeć do Lizbony. W obliczu tego braku paliwa piloci nie mają innego wyboru, jak dokonać awaryjnego lądowania na najbliższym lotnisku. W tym przypadku jedynym odpowiednim lotniskiem jest Lajes na Wyspie Trzech Króli Azory. Piloci natychmiast informują kontrolę ruchu lotniczego na lotnisku Lajes o awaryjnej sytuacji z powodu braku paliwa. W tym momencie na pokładzie pozostaje tylko siedem ton paliwa, co stanowi zaledwie sześć procent całkowitej pojemności. Paliwo szybko się kończy, a piloci nie są w stanie zidentyfikować przyczyny. Pomimo braku oznak wycieku podczas pierwszych godzin lotu i braku zewnętrznego sygnału, że paliwo jest usuwane, rzeczywistość jest inna. Znaczący wyciek paliwa wystąpił z silnika po stronie prawej części samolotu z powodu zderzenia między rurą hydrauliczną a rurą paliwową. Uszkodziło to zewnętrzną powłokę rury paliwowej, powodując znaczny wyciek. Chociaż nierównowaga paliwa była jasnym sygnałem wycieku, piloci z powodu zjawiska psychologicznego znanego jako potwierdzenie uprzedzeń nie zwrócili uwagi na tę możliwość. Potwierdzenie uprzedzeń skłoniło pilotów do błędnego przekonania, że ostrzeżenia o braku paliwa wynikają z błędu komputera, ignorując jasne sygnały, takie jak nierównowaga paliwa. Nawet po przeniesieniu paliwa między skrzydłami problem nie ustąpił, a paliwo szybko się kończyło. Brak systemu wskazującego bezpośrednio na wyciek zmusił pilotów do wydedukowania sytuacji, interpretując różne ostrzeżenia. W tym krytycznym momencie samolot miał tylko cztery eight ton paliwa, znacznie poniżej potrzebnych siedemnaście ton. Piloci próbowali ponownie skontaktować się z kontrolą konserwacji, ale pomoc nie nadeszła. Pomysł przeprowadzenia procedury wycieku paliwa był rozważany, ale dowódca Piche go odrzucił, uważając go za ryzykowny. O six thirteen rano silnik po stronie prawej się wyłączył, a dowódca Piche rozpoczął zniżanie, nadając pełną moc silnikowi po lewej stronie. W tym krytycznym momencie samolot miał tylko sześćset litrów paliwa i był oddalony od czterysta czterdzieści kilometrów od lotniska Lajes, swojego celu. Przez kolejne trzynaście minut samolot kontynuował lot w ten sposób. Jednak po tym okresie silnik po lewej stronie również się wyłączył z powodu wyczerpania paliwa, gdy samolot nadal był oddalony o one sto dwadzieścia kilometrów od celu. Po wyłączeniu obu silników samolot stracił zasilanie elektryczne, pozostawiając pilotów bez wyboru, jak tylko spływać. W tej krytycznej sytuacji automatycznie uruchomiono urządzenie o nazwie turbina awaryjna na dolnej części samolotu. Ta turbina generowała energię obracając się, umożliwiając działanie niektórych istotnych systemów w kabinie.
Komandor Piche miał teraz tylko jedną pozostałą opcję – spływać samolot jak najdłużej i próbować dotrzeć do pobliskiego lotniska Lajes. W ten sposób życie trzysta sześć osób na pokładzie było teraz w pełni w rękach komandora Piche. Kabina była ciemna z powodu braku zasilania. W tych warunkach komandor nakazał stewardesom przygotowanie wszystkich pasażerów do przymusowego lądowania na wodzie. Jednak ta koncepcja była straszna, ponieważ nawet jeśli ludzie przeżyliby uderzenie, woda oceanu mogła stanowić śmiertelne zagrożenie dla ich życia. Komandor Piche miał tylko jedną opcję – spróbować spływać samolot w kierunku lotniska Lajes. Jednak było to zadanie wymagające. Lotnisko było oddalone o około sto kilometrów, a tempo zniżania wynosiło około dwa tysiące stóp na minutę. Biorąc pod uwagę, że samolot był na wysokości czterdzieści tysięcy stóp, oznaczało to, że wylądowałby w ciągu następnych piętnastu minut, niezależnie od tego, czy komandor zdąży do lotniska, czy nie. Komandor Piche stanął w obliczu niesamowicie trudnej sytuacji. Airbus A trzysta trzydzieści nie był zaprojektowany jako szybowiec, a dwa z trzech systemów hydraulicznych były uszkodzone, co komplikowało kontrolę nachylenia samolotu. Ponadto wiele kluczowych systemów, w tym klapy skrzydłowe, kierunek przedniego koła i odwracacze ciągu, również zawiódł. Oznaczało to nie tylko trudności w dotarciu do lotniska, ale także znaczne osłabienie kontroli nad samolotem. Chociażby udałoby się wylądować samolot na pasie, byłoby to niezwykle trudne. Sytuacja była straszna, a kapitan Piche musiał podjąć kilka kluczowych decyzji. Na lotnisku Lajes kontroler wieży zaczął zapalać i gasić światła na pasie, pomagając kapitanowi Piche w zobaczeniu go na odległość. Miało to podwójne korzyści, prowadząc załogę w kierunku lotniska Lajes i sygnalizując, że są na właściwej ścieżce. Delikatne sprowadzenie samolotu na ziemię było wyzwaniem dla kapitana Piche. Musiał utrzymać prędkość co najmniej sto czterdzieści węzłów, aby utrzymać turbiny awaryjne wytwarzające prąd. Jednak musiał też uważać, aby nie przekroczyć prędkości dwieście węzłów, aby uniknąć przedwczesnego uruchomienia podwozia. Kapitan Piche napotkał nowy problem, gdy samolot zbliżył się zbyt blisko lotniska. Jego zadaniem było utrzymywać samolot jak najwyżej podczas dryfowania, ale zrobił to zbyt dobrze. Samolot był zaledwie osiem mil od lotniska, ale znajdował się na wysokości trzynaście tysięcy stóp, zdecydowanie za wysoko. Idealnie byłoby, gdyby samolot był na wysokości trzech tysięcy stóp w tym momencie.
Kapitan Piche zdał sobie sprawę, że jeśli spróbowałby gwałtownie opuścić samolot, straciłby prędkość i być może nie dotarłby do pasa. Dlatego zrobił obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni, aby schodzić stopniowo. W międzyczasie pierwszy oficer Dirk de Jager opuścił podwozie i wysunął klapki na przednie krawędzie skrzydeł, umożliwiając samolotowi lot z niższą prędkością bez zbyt dużego oporu powietrza. Decyzja kapitana Piche była odważna, obracając samolot w kierunku przeciwnym do pasa. Pasażerowie wierzyli, że samolot spadnie do wody, ale około dwadzieścia minut później, gdy samolot wykonał pełny obrót, kapitan wyrównał go z pasem. Chociaż wysokość była nadal nieco zbyt duża, nie była na tyle wysoka, aby wymagać kolejnego zwrotu. W ten sposób kapitan manewrował samolotem w kształcie litery S w kierunku pasa, aby zwiększyć odległość między samolotem a pasem. Na ziemi zespoły strażaków, karetek i służb ratowniczych były gotowe i ustawiły się gotowe do działań w przypadku awarii. Ze względu na brak klap kapitan i pierwszy oficer mogli tylko zmniejszyć prędkość do dwieście węzłów, podczas gdy idealna prędkość wynosiłaby około sto czterdzieści pięć węzłów. Samolot lądując podskoczył, a następnie ponownie dotknął pasa, powodując rozerwanie ośmiu z dwunastu opon. Prędkość samolotu była zbyt duża, co utrudniło zwolnienie go bez użycia klapek i odwracaczy ciągu. Gdy kapitan nacisnął hamulce, opony samolotu całkowicie się zablokowały, a samolot zaczął ślizgać. Po tym imponującym zderzeniu ze śmiercią zarówno piloci, jak i załoga zostali ciepło przyjęci i uznani za bohaterów. Rok po incydencie zarówno kapitan Robert Piche, jak i pierwszy oficer Dirk de Jager otrzymali nagrodę Airmanship od Stowarzyszenia Pilotów Linii Lotniczych. Jednak kilka dni po incydencie zaczęły się pojawiać wątpliwości dotyczące tego, jak samolot przelatujący nad Oceanem Atlantyckim mógł nagle zabraknąć paliwa. Śledztwo wykazało, że gdyby piloci postępowali zgodnie z procedurami w przypadku wycieku paliwa, zmierzając do lotniska Lajes, pozostałoby co najmniej trzy przecinek osiem ton metrycznych paliwa w samolocie nawet po lądowaniu. Jednak z powodu psychologicznego zjawiska zwanej potwierdzeniem, piloci nie zrozumieli ostrzeżeń o wycieku paliwa. Prawdziwą przyczyną wycieku paliwa była pomyłka technika. Krótko przed lotem, podczas prac konserwacyjnych nad silnikiem numer dwa, technik błędnie zamontował część przeznaczoną do innego samolotu. Ten błąd spowodował... To była historia lotu dwieście trzydzieści sześć linii Air Transat, który nadal uważany jest za jeden z najbardziej znanych incydentów w historii lotnictwa. A co sądzisz o tej historii? Proszę zostaw komentarz tutaj, w sekcji komentarzy. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.